Dzień dobry Państwu. Witam 1 marca 2021 roku. Wczoraj skończyłem czytać książkę Orwella, Rok 1984. Uważam, że jest to bardzo ciekawa pozycja, którą większość ludzi powinna przeczytać ze względów takich poznawczych i ze względów, no, że miejsce i akcja, która się dzieje właśnie u Orwella, może to przełożyć na też różne inne części świata i takie na pewno było zamierzenie samego Orwella. Powiem Państwu szczerze, że ta książka jednak jakby nie było, nie tyle zburzyła mój sposób myślenia, co trochę wprowadziła mnie, można powiedzieć, w lekko depresję, a z drugiej strony, czytając tę książkę, miałem wrażenie, że opisuje rzeczy Orwell, które ja znam z własnej autopsji, przynajmniej w jakiejś tej części. Ta książka oczywiście, jak to każda książka przy tej fabule, jest pewnego rodzaju przejaskrawieniem, ale zwykle o to chodzi autorowi, żeby zwrócić uwagę na pewne mechanizmy, które rządzą tym światem. Ta książka jest o tak zwanym, później na kanwie tej książki powstał jakiś tam film Big Brother, którego nigdy nie oglądałem, ale mniej więcej wiedziałem, o co chodzi w tych serialach, który Big Brother chyba było to coś takiego, jakiś film, który był kręcony przez różne wytwórnie filmowe w różnych państwach. Ale wracając do tematu, proszę Państwa, ta książka wywarła na mnie ogromne wrażenie, ale też potwierdziła taką moją tezę dotyczącą mechanizmów rządzących tym światem. O pewnych takich i zakulisowych, i otwartych, o pewnych sprawach, które mają miejsce, o partiach, o partii w sensie jako tworu politycznego, który kieruje się pewnymi swoimi prawami, o tym, że pewni ludzie, którzy są szefostwem tej partii, którzy są mózgiem tej czy innej partii, kreślą takie nowe ramy historii. Czy to była historia, powiedzmy, 10 lat do tyłu, czy 50, czy 100, czy 200. W każdym razie to historię przerabiają na swój własny użytek i mówią, co jest dobre, co jest złe. To chodzi o po prostu takie ogólne zakłamanie, ogólne manipulacje społeczeństwem. I powiem Państwu szczerze, że długo by to opowiadać, żeby tę książkę w jakiś sposób streścić, ale powiem Państwu szczerze, że Ta książka tylko mnie utwierdziła w moim przekonaniu, że kraje Ameryki Południowej, kraje latynoskie, to są kraje, w których rzeczywiście chciałbym mieszkać i do jednych z tych krajów, tak powiem, się wybierałem. Wybierałem się do wielu krajów, wybierałem się też do Wenezueli, ale ze względu na to, że po rządach Chaveza doszedł Maduro i zmieniło się to państwo na kraj typowo komunistyczny, to przestało wchodzić, przestało być w mojej orbicie zainteresowań. Dlatego wybrałem Panamę jako kraj najbardziej stabilny. Ale proszę Państwa, w swojej młodości podróżowałem po wielu krajach. Wyjechałem z Polski, oczywiście tu w Polsce będąc podróżowałem po krajach tych domoludu, po krajach europejskich. Później wyjechałem do Stanów Zjednoczonych, ale po krótkim okresie czasu zorientowałem się, że Stany Zjednoczone to też jest swojego rodzaju takim Big Brotherem. Te takie szambo z tym takim, szambo te amerykańskie, dopiero mogło Państwo, większość ludzi mogło zauważyć dopiero teraz podczas tych sfałszowanych wyborów, które miały miejsce ostatnio na wyborów dotyczących wyboru prezydenta Stanów Zjednoczonych. Także tutaj dopiero Państwo zobaczyli, że jak te układy, systemy polityczne są kontrolowane, jak te układy, systemy polityczne wpływają na jednostki, czy na grupy ludzi, jak potrafią zniekształcić albo sfałszować historię. A nawet jak potrafi historię, to nawet nie historię powiedzmy 50 czy 100 lat, ale historię powiedzmy, która miała miejsce przez ostatnich kilka lat. Jak można z Trumpa zrobić powiedzmy jakiegoś demona, jakiegoś oszusta. No ale to nie będę tego tematu rozwijał dłużej, ale w każdym razie ten Big Brother, ta sytuacja już będąc w Stanach Zjednoczonych rozumiałem, na czym to polega. To nawet nie chodzi, proszę Państwa, tak za bardzo o status materialny, bo status materialny, czy człowiek jest w Stanach Zjednoczonych tak w klasie średnio biednej, czy w klasie średniej, czy trochę wyższej, to nie ma aż takiego znaczenia. Ma to znaczenie, że jest takie ciśnienie ekonomiczne, że każdy chciałby więcej posiadać, ale to po prostu media kreują pewne te potrzeby, że ludzie biegną i za pieniądzem, i za posiadaniem, które w rzeczywistości nie jest aż tak niezbędne i te rzeczy, w które ludzie wchodzą, posiadają, to nie są to rzeczy niezbędne. A raz będąc w Stanach Zjednoczonych widziałem, jak się nakręca maszynę, powiedzmy, ekonomiczną poprzez kreowanie wojen. Czy to wojna w Zatoce Perskiej, czy to wojna w Afganistanie, w Iraku, czy gdzieś indziej. To wystarczy byle pretekst, żeby uruchomić tę machinę wojenną, która generalnie ma przynosić zyski. Także tutaj powiem szczerze, że Trump jako biznesmen to też patrzył na tę wojnę w Iraku. Jeżeli ci Amerykanie poszli, to gdzie jest ta ropa, którą mieli przywieźć? Proszę Państwa, to też takie myślenie trochę jakby to powiedzieć, cyniczne. W każdym razie, <clears throat> to jak Państwo widzą, Stany Zjednoczone parły i do wojny, i do innych, to żeby ten mechanizm partyjny i mechanizm pewnych takich układów istniał. To kwestia jest tego, że dla mnie najbardziej istotne w życiu jest sens życia, powiedzmy, jest komfort życia, jest komfort, że powiedzmy ktoś ci nagle nie przyjdzie, że zachorujesz, zabierze ci mieszkanie, dom, czy to, czy tamto, że czujesz się po prostu bezpiecznie, że masz dobre relacje z sąsiadami, że masz dobre relacje z ludźmi, gdzie spędzasz czas miło, gdzie bawicie się, gdzie śpiewacie, gdzie tańczycie, gdzie pijecie dobre wino, gdzie spędzacie czas bez tego niepotrzebnego stresu, które dostarcza to niepewność przyszłości. Jednak jakby nie było, w Stanach Zjednoczonych przez system podatkowy, gdzie podatki od nieruchomości są ogromne, ludzie wpadają w pewien taki braket finansowy, że zwykle dwie osoby muszą ciężko pracować, żeby się utrzymać, bo nawet jeśli facet, załóżmy, zarabia tam 200 tysięcy dolarów, to żeby się utrzymać w jakiejś takiej miejscowości jak Ridgewood, New Jersey, czy w jakichś innych, no to potrzebne jest dwa income, że musi mieć gdzieś tak w granicach 300-400 tysięcy, także żona zwykle idzie do pracy, żeby wygenerować następne zyski, żeby znów te rachunki płacić, żeby być w tym systemie, żeby mieć tą iluzoryczną wizję, iluzoryczną przyjemność, że żyje się w najlepszym miejscu, które powiedzmy, którego inni zazdroszczą. Ale proszę Państwa, to zdając sobie sprawę z tego, że jak to Stany Zjednoczone są zbudowane, gdzie ten system napędzania, system właśnie tego głodu posiadania oraz system machiny wojennej, które Stany Zjednoczone prowadziły wiele wojen, niepotrzebnych absolutnie wojen, to jednak jak nie było gwoli biznesu, gwoli nakręcania pewnych historii. To właśnie czytamy u Orwella w roku 1984, w jego książce Rok 1984. I teraz chciałbym Państwu powiedzieć, że <clears throat> ja już mieszkając w Stanach Zjednoczonych zauważyłem, że największy komfort życia i takie bezpieczeństwo, nie tylko iluzoryczne, ale takie rzeczywiste, daje mieszkanie w krajach trzeciego świata, gdzie są podatki bardzo niskie, ale też gdzie klasa ta, powiedzmy, najuboższa nie jest doprowadzona nie jest ubezwłasnowolniona. Też może podlegać oczywiście politycznym wpływom i tam politycy po prostu manipulują to tymi ludźmi, żeby, że tak powiem, znów dorwać się dla władzy, dla samej władzy, bo tu mówimy wszystko na tym świecie o partiach, gdzie jest władza dla samej władzy generalnie. Po to ludzie chcą zdobywać tę władzę. Ale Będąc w Stanach Zjednoczonych i klasa średnia, i klasa biedna potrafiła, że tak powiem, się nawzajem przenikać, nawzajem szanować i jednak jakby nie było, ci ludzie no, mieli swój komfort życia, mieli może swoje takie prozaiczne życie, ale to prozaiczne życie było bezpieczne. Jeżeli ktoś potrafił w pewną duchowość do tego życia wprowadzić, to miał, można było powiedzieć, że miał swojego rodzaju pełnię życia, pełnię szczęścia. Także to nie bez powodu Ameryka Południowa, ja akurat wybrałem później Panamę, to są właśnie takie miejsca, które kojarzone są w jakiś sposób z tymi prolami. Prole to jest takie pojęcie takiego tłumu, takiej masy pracującej w Wielkiej Brytanii, wtedy w tej książce Orwella 1984 rok. Kwestia z tego, że ci prole, ta zwykła klasa, ona jest czasami w jakiś sposób wydaje, że najbardziej jest nieszczęśliwa, ale ona jest z innego punktu widzenia jest najbardziej szczęśliwa, z takiego punktu widzenia bezpieczeństwa. Oczywiście są tragedie, są choroby i inne rzeczy, także posiadanie pieniędzy to jest, jakby nie było, zasób finansowy, jest to pomocny, żeby się w jakiś sposób bronić, ale solidarność, powiedzmy, ta ludzka, która istnieje w tych państwach, jest, powiedzmy, nie do przecenienia i <clears throat> dlatego szukałem właśnie miejsca właśnie mieszkania właśnie w tego rodzaju krajach. Polska też ze względu na niskie podatki jest tego rodzaju krajem, krajem też takiego trzeciego świata, ale tutaj <clears throat> brak jakiejś kwoty wolnej od podatku, powiedzmy w minimum, powiedzmy tam 30 czy tam 50 tysięcy złotych rocznie, plus zrezygnowanie z tego, co kraje biedne napędza, co daje ludziom szczęście, czyli zrezygnowanie z tego, żeby pobierać jakiekolwiek podatki od ludzi handlujących, sprzedającym jedzenie, ale mówię o takich przydrożnych barach, o takich powiedzmy na wsiach, powiedzmy, gdzie można postawić budkę, tak jak moja, i sprzedawać jedzenie, ale żeby było bez żadnych urzędów ani skarbowych, ani finansowych, ani jakichś tam tych, no, jak to się mówi, które sprawdzają czystość i higienę. Oczywiście musi być jakaś minimalna czystość, ale to uważam, że ludzie sami z siebie zadbają o to czystość, jeśli chcą posiadać jakieś zyski. I w ten sposób takie miejsca napędzają, przyciągają ludzi, gdzie ludzie, powiedzmy, ze wsi nie mieszkają oddzielnie, tylko spotykają się razem, razem się bawią, śpiewają, piją wino, czy jakieś inne historie, czy się modlą nawet, czy zakładają jakieś kółka i inne historie. Także to jest, że tak powiem, to jest właśnie ten sens życia. Ale kwestia tego, że państwo polskie też jest swojego rodzaju orwellowskie, bo oni wolą ludzi opodatkować, zabrać ludziom powiedzmy dosyć duże podatki i rozdawać ludzi 500+, że ta partia jest potrzebna, Że znów będą na tę partię głosować, bo jeżeli by tym ludziom, powiedzmy, którzy powiedzmy pobierają ten zasiłek 500+, powiedzmy, ja mówię o tych najbiedniejszych ludziach, dla których to jest to istotne. Jeśli te matki, powiedzmy, mogłyby sobie otworzyć jakiś straganik taki czy inny i sprzedawać, powiedzmy, jedzenie, czy otworzyć jakiś mini bar, jak to mamy w Ameryce Południowej na każdym kroku, to wtedy oni by już nie sięgali po pieniądze od rządu, to są pieniądze podatnika, tylko oni sami by generowali zyski, sami by generowali środowisko takie, które jest środowisko, w którym można fajnie, fajnie spędzić czas. Ale to środowisko dla partii, jakakolwiek to by partia nie była w Polsce, przestaje to być środowiskiem wyborczym i to się im nie opłaca. Nie opłaca się dać ludziom wolność. Wolność to niewola, jak jest u Orwella. Że lepiej dać ludziom niewolę, bo ten niewolnik po prostu prędzej na ciebie zagłosuje, bo człowiek wolny może na ciebie nie zagłosować, może pójść w innym kierunku. Także dużo by o tym opowiadać, proszę Państwa, ale tylko tu nadmieniłem, jak to wygląda. Jeżeli ktoś czytał Orwella rok 1984, tę książkę, to też bardziej zrozumie moje podejście do życia, moje rozumowanie pewnych mechanizmów politycznych, które mają miejsce w Polsce, w Ameryce Południowej, w Stanach Zjednoczonych czy w innych krajach zachodnich, krajach tak zwanego pierwszego świata. Serdecznie Państwa pozdrawiam, hasta la vista, do zobaczenia, do usłyszenia.